Wynik dla nich, no może nie wymarzony, bo gdyby prowadzili, to pewnie był wymarzony,
Ale pozytywny to jest ten wynik, który karmi przeciwnika. Muszę powiedzieć jedną rzecz. Kiedy Polakom uda się strzelić gola, momentalnie ten stan takiej błogości myśli minie i wtedy naprawdę zacznie się Polakom grać dużo łatwiej.
a tymczasem Karaszkanks zwolnił, spowolnił akcję swojego zespołu, ale nie traci piłki. W pojedynku z Kędziorą, wspomaganym przez Zielińskiego. Jest tam również Maksymienko. Ale teraz nieporozumienie i zaczniemy od rzutu z autu. Grosicki na swojej nominalnej lewej pozycji, Zieliński na prawej. Początek tylko był meczu, gdy byli na przeciwległych stronach inaczej ustawieni. Piotr Zieliński.
No też Zieliński ustawiony na lewej stronie to przede wszystkim ten zamysł, w którym schodzi z lewej strony do środka boiska z piłką i pozostawia ten boczny sektor Recy, który umie się podłączyć, który wie, kiedy się podłączyć do akcji. Natomiast no to nie funkcjonowało za dobrze w pierwszej połowie. Zobaczymy, czy w przerwie znaleziono jakąś alternatywę na tą sytuację, bo rzeczywiście tutaj kilka korekt
No przede wszystkim większe zdecydowanie, zaangażowanie, bo to tak wszystko jest, o właśnie, nie ma koncentracji, o czym mówił Robert Lewandowski, że szalenie ważne będzie utrzymanie koncentracji w drugim meczu, bo tam koncentracja była w pierwszym spotkaniu.
musi być wprowadzonych.
Też rywal z innej półki, wiadomo, że wyzwala no, inną energię, inne zaangażowanie w grze, a tutaj zaczęliśmy to spotkanie tak z przekonaniem, że bramka to jest kwestia czasu, a ten czas upływa, a bramki wciąż, jeśli chodzi o biało-czerwonych, nie ma. Dalekie wybicie Szczęsnego do Lewandowskiego, ale przejmują środkowi obrońcy. Osz do swojego partnera, do Dubry. Steinbors. Publiczność postanowiła troszkę, że tak powiem, zachęcić naszych do bardziej zdecydowanej gry. Znowu niedokładne podanie, ale walczył o odzyskanie piłki Krychowiak. Udało się to Zielińskiemu. No może to jest ten moment wreszcie Piotr Zieliński do Roberta Lewandowskiego. Grosicki, ostry kąt, Steinbors broni, jeszcze nie koniec. Wyłożenie wybijają Łotysze.
No ale tutaj był apetyt na strzelenie bramki. Tutaj trzeba przeanalizować tą akcję od samego początku. Widzieliśmy Krychowiaka, który walczył o odebranie piłki. Nie udało mu się. Piotr Zieliński momentalnie ruszył mu w sukurs i to napędziło akcję. Piłka trafiła do Lewandowskiego, który odnalazł Grosickiego. Pierwszy dobry akcent. Być może to będzie początek tego, na co czekamy.
Grosicki w pole karne, znowu wybijają Łotysze, ale tam jest kontuzja polskiego gracza, konkretnie Krychowiaka. Miejmy nadzieję, że nie groźna.
Jeszcze raz ta cała sytuacja. Przypomnienie składu, w jakim gra reprezentacja Polski. Wciąż jesteśmy na połowie rywala. Tutaj mamy powtórkę całej sytuacji.
No, szukał tutaj pierwszego słupka.
Pazdan.
Nie mógł Kamil Grosicki strzelić inaczej. Nie wypadało tak samo w tej sytuacji kiwać.
Reca do Grosickiego, ten do Krycha. Krycha do Lewandowskiego, Grosicki, no i zablokowali Łotysze znowu po raz kolejny strzał Roberta Lewandowskiego. Ale to już są bardziej zdecydowane ataki biało-czerwonych. Jestem przekonany, że to jest kwestia czasu, kiedy wreszcie drużyna rywala popełni błąd, a my go wykorzystamy. Reca z Grosickim. Ach, teraz niezrozumienie. Trzeba było domykać tę akcję, co pokazuje Grosicki Recy. No ale tak jak mówiłem, to jest takie budowanie zawodnika poprzez reprezentację, bo w klubie nie ma swojego miejsca.
Darek, wydaje mi się, że gdybyśmy odwrócili rolę, gdyby to Reca był przy piłce, to zagranie w pole karne zrozumiałby Kamil Grosicki. On ma tę inklinację, żeby pchać się z piłką w pole karne. Od Recy za bardzo tego nie możemy wymagać. To jest boczny obrońca, który bardziej operuje przy linii bocznej.
O teraz
Stąd myślenie tak samo było trochę inne.
wreszcie zadziorny Krychowiak Lewandowski. Był tam faul. Jeszcze raz ta cała sytuacja.
No to są uroki właśnie meczów z teoretycznie słabszym przeciwnikiem.
Tak, bo on nie przebiera w środkach.
Wie, że każdy pojedynek jest dla niego bardzo ważny, że to powoduje, że w tym meczu jest, a gwiazdy, a ci, którzy no, powinni nadawać tą swoim reprezentacjom, no, czasem muszą zebrać coś po kościach. Tak było w przypadku Roberta Lewandowskiego.
Zaczynamy wycofaniem do stoperów. Glik, Kędziora i przerwali akcję gracze rywala. Krychowiak, Kędziora, Zieliński, faulowany. No to też jest pozwalanie przez arbitra na tego typu grę, bo jednak zawsze żółta kartka studzi zapędy.
Natomiast w tej sytuacji, Darek, wydaje mi się, że tutaj doszło do przewinienia, ale indywidualnie chyba nie wypadało Łotysza.
Nie, ja nie mówię o tej konkretnej sytuacji, tylko były wcześniej sytuacje, gdzie można było utemperować nieco zapędy rywala. O, jest doping, jest wsparcie, jest dośrodkowanie w pole karne. Piątek wybija Steinbors.
Nie może Krzysztof Piątek uwierzyć, że to nie wpadło.
No ale było to, o co prosiliśmy w przerwie, o celne dośrodkowanie. Tutaj już dajesz odrobinę roboty napastnikom.
Jeszcze raz będzie okazja do dośrodkowania. Grosicki szuka tam słuszne do Pazdana. Troszkę rozluźniło się tutaj w polu karnym. Klich do Grosickiego. Wycofanie. Klich w pole karne. Oddalają Łotysze, ale tylko na moment. Krychowiak, Pazdan, Klich. No wreszcie zaczyna ta środkowa linia u nas być bardziej zdecydowana w podejmowaniu decyzji. Krychowiak, Zieliński, ależ ładnie to zrobił, no proszę. No i co, to nie jest na żółtą kartkę?
Teraz wydaje mi się, że powinno... To jest żółta kartka.
No, posłuchał nas <laughs> wreszcie arbiter, Maksymienko nie ukarany.
Ale ożywił nam się też Piotr Zieliński. To jest drugie czy trzecie jego zachowanie, kiedy wykonuje ten ruch do piłki, ucieka od piłki. I to pozwala mu się uwolnić od przeciwnika. Musiał ratować się w tym przypadku faulem, za co słusznie został ukarany żółtą kartką.
No to zobaczmy. Kolejny stały fragment gry. Piotr Zieliński ma koncepcję, jak to rozegrać. Zobaczymy, jak zrealizują ją w polu karnym nasi zawodnicy. A w rozgrzewce Wojciech Szczęsny, nie widzą Państwo tego. Łotysze przed pole karne, sięgnie po nią Grosicki. Już dwóch Łotyszy obok niego na wolne pole. Tutaj Reca nie zdążył, ale przejmuje Grosicki. Był na spalonym.
Pomógł sobie odrobinę ręką, natomiast tutaj to było dobre zagranie Kamila Grosickiego.
Ręką.
Wydaje mi się, że znowu takie oczekiwanie na piłkę bliżej linii bocznej trochę zgubiło Recę, bo to, co powiedziałem, zagranie i pomysł na zawiązanie tej akcji ze strony Kamila był bardzo dobry.
Zaczyna Steinbors. 142 mecze. Trzeci sezon w Arce, z którą zdobył Puchar Polski, dwa razy Super Puchar Polski, raz. I teraz wybicie przez
No, o nim akurat trzeba powiedzieć dużo, dużo ciepłych słów i dużo, dużo dobrego. To taki obcokrajowiec, który widać, że szanuje sobie i pozycję w Arce Gdynia i wie, że przyjeżdżając tutaj, no nie może sobie pozwolić na słaby dzień, na słaby, słaby mecz. Po stronie tego bramkarza wiele udanych meczów i trzeba oddać, że uratował Arce Gdynia nie jeden punkt w tym sezonie.
I Łotysze, konkretnie Osz, pole karne.
Idziemy z kontrą. Zieliński. Podniósł się tam Robert Lewandowski. Sędzia tutaj zastosował przywilej korzyści, bo tam był Robert faulowany. Niedokładne dogranie do Grosickiego. Jest Reca, ale organizują się Łotysze. Pazdan. Dobre przerwanie akcji i drużyna gości od rzutu z autu. Powstrzymany Gutkowskis. Niedługo 10 minut upłynie nam gry po przerwie. Na pewno zdecydowanie lepszych 10 minut niż wszystkie akcje stworzone przez nasz zespół w pierwszej połowie.
No jest tutaj ochota na to, żeby otworzyć wynik, natomiast no brakuje tego ostatniego dotknięcia piłki.
Zawlieniks. I zaczną Polacy. Tak patrzę, nikt nie podnosi się z ławki do rozgrzewki, ale jeśli będą zmiany, to gdzieś dopiero około 60., 65., może 70. minuty,
Tak, zastanawiam się, kogo tutaj mógłby Jerzy Brzęczek desygnować do gry, tak.
który by ożywił, tak?
Co gwarantują nam niektórzy piłkarze. Patrzę, może Kuba Błaszczykowski, może Damian Kądzior, to są też tacy piłkarze obaj, którzy odnajdują się w tej grze, w ataku pozycyjnym, w grze krótkimi podaniami.
Kędziora na dobieg, ale nie zdąży, bo szybszy był Laizans.
Mamy też Frankowskiego, który doskonale wszedł w drugiej połowie z Austrią.
W połowie z Austrią, tak.
To taki piłkarz, który gwarantuje ożywienie. Jeśli ktoś ma hasać tam naprawdę skutecznie przy linii, to niewątpliwie jest to Przemysław Frankowski.
Kolejny stały fragment dla naszej reprezentacji w górę. Robert Lewandowski, Krychowiak. I będziemy mieli okazję z przeciwległej strony na to, by dośrodkowywać piłkę. Ale cały czas bardzo umiejętnie broni się zespół rywala. Łotwa. Grosicki. I okazja, miał ją Piotrek Zieliński, ale posłał ponad poprzeczkę. Troszkę takiej zimnej krwi brakuje w tych momentach, czy takiego spokoju, kiedy jest okazja do oddania strzału.
Ja tutaj trafił chyba piłkę na tym etapie wznoszenia.
Wznoszenia, tak.
Stąd uciekła trochę na zewnętrzne podbicie i minęła bramkę.
51 112 widzów na Stadionie Narodowym, co biorąc pod uwagę, że to zaufanie kibica trzeba odzyskiwać, jest bardzo pozytywnym, powiedziałbym, rezultatem, no ale teraz trzeba jeszcze tych ludzi nie tylko na stadionie, ale przed telewizorami usatysfakcjonować. Myślę, że może nie samą grą, bo ta nie jest taka, jakbyśmy chcieli, ale przede wszystkim zwycięstwem, bo to jest nieodzowne.
Od tego trzeba zacząć. Natomiast odrobinę stylu po tym, jeśli uda się strzelić bramkę, też byśmy oczekiwali.
Zieliński.
Po raz kolejny bardzo ładnie wywiódł w pole rywala Zieliński, nie zdecydował się na dośrodkowanie, teraz dopiero szukał tutaj Krzysztofa Piątka, nie udało się. Walczył Krychowiak, walczy jak lew Krychowiak, ale nie było tam faulu. No i szansa, Rakels na spalonym gracz Łotwy, nie ma spalonego, okazja może być 1-0, niebezpiecznie. Jak to się skończy? Mamy szczęście, proszę Państwa. Ależ błąd teraz w ustawieniu naszej obrony, a Karaszkan trzyma się za głowę.
No, była to groźna, groźna kontra tutaj, ale tu widzimy po przejęciu piłki momentalnie mamy zagranie do przodu.
Taka sytuacja jak z Armenią, pamiętasz, w Warszawie.
To zaskoczyło trójkę naszych obrońców. Całe szczęście, że w miarę w porę wrócili i utrudnili strzał jednemu z Łotyszy. Wyobrażasz sobie, co by teraz się działo w naszych szeregach, gdyby ten strzał znalazł drogę do siatki?
No przypomniało mi się spotkanie z Armenią, przecież pamiętasz, jak żeśmy odrabiali straty. Potem miał zespół rywala taką sytuację jak tutaj, tylko też nie strzelił i dopiero w doliczonym czasie gry.
Ale to jest tak, jak cały czas dążysz do strzelenia bramki. Trochę się programujesz na...
No i teraz znowu groźnie, znowu groźnie, mogli Łotysze pokonać, ale wyciągnął się jak struna przy tym strzale Oszasy Wojciech Szczęsny. No i będzie zmiana. Kuba Błaszczykowski szykuje się do wejścia na boisko. To będzie 106. występ Kuby Błaszczykowskiego. Grosicki, Klich opuści boisko. No i wybijają Łotysze.
No nie zachwycił. Mateusz Klich miał takie momenty, w których był przydatny dla zespołu, natomiast niczym szczególnym się tutaj nam nie wyróżnił, dlatego akurat zdjęcie tego piłkarza wydaje mi się bardzo, bardzo logiczne.
Znaczy tak, Kuba
Przesunięcie Zielińskiego do środka, trochę departament kreatywności podbudowany i Kuba Błaszczykowski, który i jako skrzydłowy, i jako ten schodzący z piłką do środka
Lewandowski, zablokowany strzał.
może się reprezentacji przydać.
Protestują tam nasi gracze, że było zagranie ręką. Popatrzmy. No tak, bo była ręka. Była ręka.
Rzeczywiście.
Maksymienki.
Ręka też powiększała obrys ciała, więc tutaj
Absolutnie ręka i powinien być karny, absolutnie. No teraz, ach, znowu się wybronili. To napędza każdy atak.
środek obrony tam w okolicach 5 metra. Po stronie Łotwy naprawdę zawodnicy grają dzisiaj bezbłędnie. Wydaje mi się, że nie przegrali żadnego główkowego pojedynku.
No jest Polska, Polska na trybunach, a my czekamy na wejście Kuby, ale przede wszystkim czekamy na bramkę, jeśli chodzi o polską reprezentację. 60. minuta. Klich, Krychowiak, troszkę, przepraszam, Kędziora, troszkę ożywił nam się Krychowiak w tej drugiej połowie. No teraz będzie okazja po tym zwodzie do dośrodkowanie. Grosicki, ależ na raty Steinbors.
No do niczego nie możesz się przy tej akcji przyczepić. Było dośrodkowanie, najpierw dobre zachowanie Piotra Zielińskiego, który przygotował tak naprawdę piłkę do dośrodkowania Krychowiakowi. Zejście w kierunku pierwszego słupka przez Kamila Grosickiego, też dobrze skierowana piłka do ziemi. To po to, żeby utrudnić interwencję bramkarzowi. Posłanie piłki w kozioł, no tutaj po raz kolejny swoją klasę pokazuje Steinbors.
Kędziora do Zielińskiego, udało się. No może to jest ta akcja wreszcie, która przyniesie bramkę. Niedobre dośrodkowanie Zielińskiego. No i zmiana. Tak jak mówiliśmy, Klich opuszcza boisko po raz 106 w narodowych barwach. Kuba Błaszczykowski. Kiedyś te powołania nie miały racji bytu, można powiedzieć, kiedy nie grał, ale wrócił, odbudował się w Wiśle, asystował, strzelił bramki, w związku z tym no, liczy tutaj jakże ciepłe przywitanie na Stadionie Narodowym Kuby Błaszczykowskiego. No i myślę, że poniesie go ten doping i dzisiaj na biało grających Polaków do tego, żeby otworzyć wynik w tym spotkaniu.
Wybiega tym razem na boisko z tym, czego brakowało mu. Jedynej rzeczy, czyli z minutami, z asystami i z bramkami w barwach Wisły. No, jest dyspozycja, więc wierzymy, że przekuje to też na odpowiednią grę w reprezentacji.
Poślizgnął się wcześniej Robert Lewandowski, później faulował Kuba Błaszczykowski. A Jerzy Brzęczek mobilizuje naszych zawodników do jeszcze wzmożonego wysiłku. 28 minut pozostaje na to, żeby przynajmniej strzelić jedną bramkę <laughs> i zdobyć 3 punkty, bo oczywiście mieliśmy apetyty na zupełnie coś innego.
To właśnie chciałem powiedzieć, że te oczekiwania teraz trochę, trochę topnieją. Chcielibyśmy chociażby otwarcia wyniku i trochę spokojniejszej gry, bo tutaj widać, że co jakiś czas może za naszymi plecami się coś niebezpiecznego wydarzyć.
Glik. Zieliński, zgodnie z przewidywaniami w środkowej strefie boiska. Pazdan. Grosicki. Glik. Krychowiak. Reca. Zieliński łatwo się uwolnił. Ładne prostopadłe podanie do Piątka, ten do Lewandowskiego. Lewandowski do Piątka, okazja, ale tylko boczna siatka.
Ale to była naprawdę bardzo składna i przemyślana akcja biało-czerwonych. Tutaj zagranie Piątka, bardzo dobre po zagraniu, momentalnie wyjście na pozycję. Miał dwie możliwości Robert Lewandowski i Kubę Błaszczykowskiego, ewentualnie Krzysztofa Piątka.
Tak, albo dokładnie.
Wydaje mi się, że Kuba Błaszczykowski widział, że bliżej do piłki ma Piątek, dlatego nie angażował się do samego końca. Ale takie akcje chcemy oglądać. Jestem przekonany, że jeszcze dwie, trzy takie akcje będziemy świadkami gola.
Pazdan. Osz. Kuba Błaszczykowski. Pierwszy kontakt z piłką. Piątek wybijają Łotysze. Już zaczęliśmy. Zieliński. Krychowiak. Pazdan. 65. minuta. Czeka tutaj Reca. Odwrócił grę Pazdan. Krychowiak. Rozciągnięcie do Kuby Błaszczykowskiego.
Tak, natomiast tutaj przy takich przerzutach podnoszenie piłki nie będzie służyło Kubie Błaszczykowskiemu. To nie jest piłkarz, który żyje z
Dalekich podań.
powietrznych pojedynków.
Tak.
Tu trzeba utrzymać piłkę jak najbardziej na ziemi.
Krychowiak. Pazdan. Reca. To jest właśnie to, bo naprawdę nie chcę być złośliwy i doceniam to, że walczy oglądany przez Państwa Arkadiusz Reca, ale to wynika po prostu nie z jego, nie wiem, słabej możliwości technicznych, po prostu z braku gry.
Arkadiusz Reca. No nie ma pewności siebie. No, szuka prostych rozwiązań i nie zawsze myśli podobnie jak ten, który gra przed nim. Kamil Grosicki, chociaż no Kamil zawsze lubił grać do przodu i zawsze szukał wyjścia za linię obrony. Tego powinien trzymać się tak samo Arek Reca.
A tymczasem Łotysze, Grosicki, to ma być do Lewandowskiego, jest do Lewandowskiego, Lewandowski do Grosickiego na wolne pole, ruszył już Piątek, ruszył Kuba Błaszczykowski, jest Lewandowski przed polem karnym, jest wybór, ale źle to wybrał Kamil Grosicki.
Musiał
Mógł wycofać.
czekać trochę na nadbiegających partnerów i na Piątka, i na Roberta Lewandowskiego. Stąd to ostatnie podanie. No nie miało prawa się udać.
Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami. 8,5 miliona w TVP w Jedynce oglądało tę pierwszą połowę, 1,5 miliona w TVP Sport. No i razem z Państwem <laughs> czekamy tutaj na dobrą wieść, na to, żeby krzyknąć, że jest wreszcie 1-0 dla naszej reprezentacji. Dobre teraz powstrzymanie. Polacy, Kuba Błaszczykowski, Krychowiak, troszkę powinniśmy przyspieszyć. Krychowiak, rozciągnięcie do Grosickiego.
Grosicki, okazja Grosicki w pole... Aj, szkoda! Myślałem, że zagra dokładniej tę piłkę, ale od razu ją odzyskaliśmy. Wreszcie zaczynamy z większym animuszem, z większym zaangażowaniem rozprowadzać te nasze akcje. Kuba Błaszczykowski, Kędziora, Glik, Zieliński, Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Nie ma miejsca do oddania strzału, do Krychowiaka, może Krychowiak, Krychowiak, odbita piłka i tylko rzut rożny.
Ale jak najwięcej tych prostopadłych zagrań. Teraz znowu Zieliński prostopadle do Roberta Lewandowskiego. Mamy już zalążek akcji czy zagrożenia, którym możemy postraszyć przeciwnika.
22 minuty do końca. Kłopoty Gutkovskisa, ale już wszystko w porządku, podniósł się. No i zobaczymy, czy uda się wykorzystać. No może wreszcie jak nie można z akcji, to może ze stałego fragmentu coś stworzyć, ale nie. Jeszcze faul. Gutkowski właśnie ucierpiał. Widzieli Państwo, jak Laizans przytrzymywał Roberta Lewandowskiego za koszulkę.
No też wydaje się, że obrońca łotewski ucierpiał przy tym zagraniu
Kędziory.
Tomasza Kędziory.
Tak, ukarany żółtą kartą.
Tak, wysoko uniesiona stopa. Zdaje się, że trafił Gutkovskisa gdzieś w okolicy głowy.
Czas płynie. Zostanie nam 20 minut, troszkę tam doliczę arbitralnie za dużo.
No i teraz zacznie się trochę nerwowo.
Nerwowo.
Czy jesteśmy w stanie utrzymać trochę nerwy na wodzy? Czy jesteśmy w stanie wykazać odrobinę tej cierpliwości w grze? Bo to też będzie takim czynnikiem, który będzie decydowało, czy ta akcja będzie udana, czy nie. Czy akcja dojrzeje do odpowiedniego momentu, czy będziemy forsować pewne decyzje. No i niestety nie będzie z tego pociechy.
Przygotowany już Jagodinskis do wejścia. Boisko opuści chyba Gutkovskis. Tak jest. A jednak Ulriks wchodzi na boisko. Uldrikis.
Widzieliśmy go w pierwszym meczu. Wszedł też z ławki, to jego 10. występ gracza Sionu. Świetne warunki fizyczne. No i teraz jest okazja na dośrodkowanie. Jest tam Robert Lewandowski, ale znowu oddalają gracze łotewscy. Zieliński. Dobre przyjęcie przez Kubę Błaszczykowskiego. Zieliński. Nie było faulu, okazja do kontry. Dobre wejście Pazdana. No i wykorzystajmy to, ale coś jest z naszymi tutaj na tej murawie, że ślizgają się, przewracają, chociaż utrzymujemy się teraz przy piłce. No może to jest wreszcie ten moment. Ach, szkoda. Reca. Niedokładnie do Grosickiego. Ten nacisnął tutaj na Łotysza. Staramy się wygrać główkowy pojedynek, ale z mierzącym 198 cm graczem, który pojawił się na boisku, czyli Udrikisem, będzie ciężko. No i Łotysze przed szansą. Muszą wracać nasi gracze z daleka.